Do tego. Wszyscy.
Szczęść Boże. Serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Z nami dziś komplet prezydium. Pan prezes Grzegorz Braun, wiceprezesi Włodzimierz Skalik, Roman Fritz, a także pan poseł Sławomir Zawiślak, poseł weteran 6 kolejnych kadencji, poseł ziemi zamojskiej, więc najbardziej doświadczony, jeśli chodzi o staż i najstarszy poseł, ale najmłodszy, jeśli chodzi o posła w Koronie, do której niedawno wstąpił. Serdecznie witamy, gratulujemy wyboru, jeśli chodzi o nasze koronne szeregi. Szanowni Państwo, Konfederacja Korony Polskiej rośnie w siłę, w strukturę, w szeregi, nie tylko na szczeblach lokalnych, centralnych, ale również na szczeblu parlamentarnym, co ma znaczenie, jeśli chodzi o utworzenie koła poselskiego Konfederacji Korony Polskiej w Sejmie bieżącej 10. już kadencji, o czym oficjalnie dziś Państwa informujemy. Jako pierwszy zabierze głos sam prezes Konfederacji Korony Polskiej, pan Grzegorz Braun. Zapraszam.
Szczęść Boże. Szanowni Państwo, bardzo chciałbym postawić mocny akcent na celebrację radosnego momentu, pięknej chwili w naszym życiu politycznym i nie tylko. Pan poseł Sławomir Zawiślak współtworzy od dziś Koło Poselskie Konfederacji Korony Polskiej w Sejmie bieżącej 10. kadencji. Skąd ta radość? Stąd żeśmy się dobrali w korcu maku, żeśmy się odnaleźli w tym życiu, które jest tak krótkie. Góra z górą się nie zejdzie, a człowiek z człowiekiem. Owszem. Dlaczego szczególnie mnie to cieszy? Dlatego, że to jest, szanowni państwo, decyzja ze strony Prezydium i Komitetu Politycznego Konfederacji Korony Polskiej i decyzja ze strony tak doświadczonego posła, jakim jest nasz kolega Sławomir Zawiślak. Decyzja, która przychodzi nam bez najmniejszego trudu. Ona została podjęta w sposób naturalny. Co to znaczy? To znaczy, że współtworzenie jednej formacji politycznej, prawicowej, O, jak piszą i mówią o nas w Polsce i nawet w szerokim świecie skrajnie prawicowej formacji. Jaka tam skrajność? No po prostu 2 i 2 jest 4. Życie ludzkie ma być chronione, bronione w jego naturalnych granicach od poczęcia do naturalnej śmierci. Wolność przeciwko zamordyzmowi, na przykład covidowemu. Suwerenność, niepodległość. Pan poseł Zawiślak jest od lat liderem, inicjatorem trudnych do zliczenia inicjatyw, wydarzeń o charakterze patriotycznym. Jest blisko swoich wyborców, naszych rodaków, Polaków, właśnie ze szczególnym uwzględnieniem Zamojszczyzny. Bardzo liczymy na to doświadczenie, które tylko z czasem, tylko z wiekiem przychodzi. Bardzo liczymy, że to doświadczenie będzie bezcenne dla Konfederacji Korony Polskiej nie tylko w wyborach parlamentarnych, ale także w wyborach samorządowych, nie tylko do Sejmu, ale też i do sejmików. Bezcenny skarb, wspaniałe aktywa, no i cóż, wielkie nadzieje, które wiążemy z obecnością kolegi Sławomira Zawiślaka w naszym gronie, konkretne projekty i konkretne zadania. Rok 2027, rokiem Gietrzwałdu. Aby zostało to ogłoszone ex cathedra urbi et orbi, tu w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej musi być złożony stosowny projekt uchwały. I otóż my już dziś wiemy, że sprawozdawcą tej uchwały będzie z ramienia Korony pan poseł Zawiślak. Intronizacja. Hasło, które dla bardzo wielu jest puste, niezrozumiałe, dla niektórych nawet irytujące, ale my nie musimy sobie tego tłumaczyć, ponieważ lekcje historii i lekcje filozofii państwa i prawa i lekcje religii, tak, owszem, doktryny katolickiej, to są lekcje, które pobieramy od dziecka, ale fundujemy sobie też takie korepetycje stałe i ciągłe i naszym korepetytorem jest, mam nadzieję, że się nie obrazi ksiądz profesor Tadeusz Guz. I spotkania właśnie w tych wielu miejscach, w których, szanowni państwo, wcześniej się nie umawialiśmy. A okazuje się, że nasze naturalne inklinacje, nasze dążenia, cele polityczne prowadziły nas w tyle miejsc wspólnych działań.
Kończę już, bo to zaledwie wstęp, taka improwizowana laudacja kolegi Zawiślaka, ale jeden konkret. Szanowni Państwo, pan poseł przystąpił do zespołu do spraw obrony Gietrzwałdu wtedy, kiedy ten zespół ukonstytuowali panowie posłowie Skalik, Fritz i oto właśnie członkiem tego zespołu już dłuższy czas temu, czas szybko biegnie, stał się pan poseł Sławomir Zawiślak. No i taki nasz mały sukcesik z ostatnich dni, że oto koncern niemiecki Lidl odtrąbił odwrót spod Gietrzwałdu. I to jest dla nas ważna wiadomość. Nie przeceniamy swojej roli w tych wydarzeniach. Wiadomo, że to wszystko opatrzność, ale cieszymy się, żeśmy mogli wspólnie stanąć po właściwej stronie w obronie bezpieczeństwa, również bezpieczeństwa tożsamościowego narodu polskiego. No i liczymy na to, że uda nam się jako posłom na Sejm przyczynić do tego, by sanktuarium gietrzwałdzkie zyskało status sanktuarium narodowego. I to jest, szanowni państwo, cel nasz, uwaga, bardzo polityczny. Takimi sprawami między innymi się zajmujemy. Witam cię, Sławku. Witam, dziękuję i proszę o jeszcze. I proszę o jeszcze.
I zapraszamy do głosu pana posła Sławomira Zawiślaka.
Szanowny Panie Prezesie, droga koleżanko, koledzy, Szanowni Państwo. Na początku chciałem bardzo serdecznie podziękować Panu Prezesowi za takie miłe, dobre słowa i także za złożenie propozycji wstąpienia do Konfederacji Korony Polskiej, także oczywiście do naszego koła, które dzisiaj się ukonstytuowało. I cóż mogę powiedzieć? Jako poseł rzeczywiście już szóstej kadencji w czasie swojej pracy parlamentarnej zawsze stawiałem jako główny cel także moich głosowań realizowanie tych postulatów, które zgłaszali moi wyborcy, mieszkańcy Lubelszczyzny. Było tych wiele głosowań, które dotyczyły kwestii działań niejako wspólnych, bo Konfederacja Korony Polskiej równolegle pracowała w tymże kierunku, pan prezes, moi koledzy, ale też stykaliśmy się w czasie tych wielu działań w tych ważnych kwestiach, gdzie w formie głosowań popierałem te koncepcje, które były dobre dla narodu polskiego i nie zgadzały się z naszym też chrześcijańskim światopoglądem, czy też potrzebą troszczenia się o ojczyznę, o jej dobry rozwój i poszanowania prawa, które przysługuje wszystkim obywatelom. Dlatego cieszę się bardzo serdecznie z tej propozycji. Oczywiście ją przyjąłem. Z wielką pokorą będę chciał spełnić te wszystkie nasze plany, być w nich zaangażowanym. Tym bardziej, że mamy rzeczywiście, panie prezesie, okazję spotykać się teraz i wcześniej. Spotykaliśmy się w Domastawie na przykład przy odsłonięciu pomnika. W 2024 roku byłem z delegacją swojego związku ze sztandarami. Spotykaliśmy się przy tych kwestiach związanych z bardzo ważnym tematem intronizacji, temat bardzo ważnej obrony życia i inne. W związku z tym stwierdziłem w tym momencie, że Konfederacja Korony Polskiej jest tą siłą polityczną, tak bardzo dobrze docenioną przez wyborców, którzy zagłosowali bardzo licznie na pana prezesa Grzegorza Brauna jako kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, że ja w tej formacji odnajdę największe możliwości pilnowania polskiej racji stanu, dbania o interes narodowy i prawa i Polek i Polaków jako właścicieli swojej ojczyzny Polski. W kontekście mojej tej pracy, która była, mamy takie samo podejście do życia. Na zewnątrz Konfederacja Korony Polskiej czasami jest rzeczywiście, za słowami pana prezesa, przedstawiana jako ta skrajna formacja. Ja tego nie potwierdzam, bo rozmawialiśmy dość długo, ale myślę, że tak samo myślimy. Nie szukamy zwady, tylko rzeczywiście twardo będziemy bronili interesu narodu polskiego w tych kwestiach światopoglądowych, w tych kwestiach gospodarczych, suwerennościowych i w takiej drużynie będę się bardzo dobrze czuł. Za to zaproszenie bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Zapraszam pana posła Włodzimierza Skalika.
Szanowni Państwo, niemalże na drugi dzień, gdy Konfederacja Korony Polskiej została wypchnięta z Konfederacji Wolność i Niepodległość, gdy stanęła przed nami perspektywa już całkowicie samodzielnej działalności politycznej, niemalże na drugi dzień rozpoczęliśmy analizę posłów Sejmu pod kątem, w którą stronę skierować nasze zaproszenie do współpracy. Ta analiza trwała wiele dni, na spokojnie przyglądaliśmy się różnym posłom i chcę powiedzieć z ogromną radością, że niewątpliwie, niewątpliwie poseł Sławomir Zawiślak jawi się jako jeden wyjątkowo kompatybilny z Konfederacją Korony Polskiej posłem. Wyjątkowo kompatybilny.
To prawda, że podjęliśmy rozmowy szereg tygodni temu, ale nasze kontakty i doświadczenia sięgają wielu miesięcy, a nawet lat wstecz. A nawet lat wstecz. Bo lepszy przykład niż wykład, więc pamiętacie Państwo ten słynny już dzisiaj ruch ze strony posła dziewiątej kadencji Grzegorza Brauna, który powstrzymał swoim sprzeciwem procedowanie bezkarności plus. Ale oczywiście tak zwana Zjednoczona Prawica z determinacją próbowała zasadzić to straszne drzewo w różnych lasach. I pamiętacie Państwo ustawę Hoca. I pamiętamy, że ta ustawa Hoca nie weszła w życie. I dowiadujemy się ze strony pana Sławomira Zawiślaka, naszego posła, że to właśnie on z bliskimi sobie posłami, stawiając wszystko na dobrą sprawę na jedną kartę, nawet ryzykując wyrzucenie z partii, z klubu Prawa i Sprawiedliwości, powiedział: nie, ta ustawa nie może wejść w życie. I właśnie dzięki jego determinacji, dzięki jego niezłomnej postawie, ta ustawa, która by zdewastowała życie Polaków jeszcze bardziej w okresie tej szalonej covidiozy, ta postawa uniemożliwiła wprowadzenie tego strasznego prawa. Rzeczywiście, gdy podjęliśmy walkę z niemieckim koncernem, który chciał zdewastować nasze święte miejsce w Gietrzwałdzie, to właśnie, mimo że należał wówczas do innej formacji, do innego zespołu politycznego w Sejmie, Sławomir Zawiślak przystąpił i podjęliśmy efektywną pracę, by przekonać Lidla do tego, żeby porzucił te złe pomysły. I to się udało i tak się pięknie składa, że dowiadujemy się o tym właśnie w tym momencie, gdy tworzymy koło. I moi drodzy, kochani rodacy, polscy patrioci, poseł Sławomir Zawiślak i my, wzorem naszego prezesa, nie pękamy na robocie. Nie pękamy na robocie. Gdy w grę wchodzi interes państwa polskiego, gdy w grę wchodzi wolność, suwerenność, prawa obywateli, nie mamy wątpliwości, jak się zachować. I deklarujemy, że właśnie w tym składzie, teraz tak znakomicie poszerzonym, taką postawę w krytycznych momentach i nie tylko w krytycznych, będziemy realizować. Nie będziemy pękać na robocie, gdy będziemy walczyć o Polskę i Polaków. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Roman Fritz, zapraszam.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że troszkę prywaty, jak ja na to wszystko patrzę, poprzez pryzmat ostatnich kilku tygodni czy miesięcy. Gdyby ktoś mi powiedział, że tak, tak i tak potoczy się los i że pan poseł Sławomir Zawiślak będzie współtworzył ze mną i z posłem Włodzimierzem Skalikiem koło poselskie Konfederacji Korony Polskiej, no to byłaby historia niemożliwa do wymyślenia. Tutaj ludzki czynnik moim zdaniem nie wystarczył. Dlaczego tak mówię? W Wielkim Tygodniu, najpierw pamiętacie Państwo, Wielka Środa, 16 kwietnia, moja interwencja poselska w szpitalu powiatowym w Oleśnicy ze wsparciem, znamienitym wsparciem posła do polskiego, do Europarlamentu Grzegorza Brauna, ale zaraz potem, w zasadzie na drugi dzień, na drugi koniec Polski, by w Wielki Piątek, 18 kwietnia, zawitać w miejsce, gdzie współtworzyliśmy akt intronizacji Jezusa Chrystusa na Króla Polski. I tam spotkaliśmy, bo to Grzegorz Braun też był, pana posła Sławomira Zawiślaka. Ja wtedy już byłem pewny, że to przypadek nie mógł być. Tam przy błogosławieństwie tego aktu nam pobłogosławił wówczas jego ekscelencja arcybiskup Andrzej Dzięga. To są rzeczy tak symboliczne i tak przejmujące, że o żadnym przypadku mowy nie ma. Więc tym bardziej się cieszę. I pewne zobowiązanie, które z tego wszystkiego płynie, z tej całej akcji Stop Lidl, z akcji uratowania Gietrzwałdu jako sanktuaryjnego charakteru tego miejsca, płynie następujące jeszcze dalsze zobowiązanie. Ono owszem już się zawiązało jesienią 2023 roku, aby w polskim Sejmie stworzyć zespół parlamentarny do spraw podstaw prawno-ustrojowych i intronizacji Chrystusa Króla Polski.
Tego zespołu parlamentarnego pan marszałek Szymon Hołownia nie zarejestrował. I to jest rzecz, którą teraz musimy nadrobić. Pan Szymon Hołownia, państwo wiecie, to jest ten człowiek, który tam miał takie zasługi jak wdeptanie Putina w ziemię, jak wyeliminowanie pana Grzegorza Brauna z życia publicznego. On ostatnio, wczoraj, <laughs> no wstyd mówić, on nazwał młodych wyborców polskich antysemitami, faszystami, chuliganami, no po prostu skandal. Ktoś taki jest drugą osobą w państwie i ktoś taki ma czelność nie zarejestrować zespołu parlamentarnego do tak fundamentalnych celów przeznaczonego. W tej chwili jest 4 posłów podpisanych pod wnioskiem o zawiązanie tego zespołu parlamentarnego. Ja mam nadzieję i pewność, że pan poseł Sławomir Zawiślak będzie kolejnym, który podpisze akces do tego zespołu i w najbliższym czasie przedstawimy panu marszałkowi Hołowni kolejny dokument z apelem o przyspieszenie prac rejestrowych tego zespołu. To wszystko wiadomo po co. Na większą chwałę Bożą i na pomyślność Rzeczpospolitej. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękujemy. Czy macie Państwo jakieś pytania do naszych posłów?
Daniel Machnowski, Republika. Mam pytanie o to, czy w planach są już jakieś kolejne transfery do Konfederacji Korony Polskiej i mam też pytanie o ten rząd techniczny zaproponowany przez Jarosława Kaczyńskiego. Dzisiaj o 13 jest spotkanie w tej sprawie. Czy państwa koło byłoby zainteresowane poparciem takiego technicznego rządu, gdyby jednak udało się zdobyć większość do tej sprawy?
Panie redaktorze, po pierwsze cieszmy się chwilą, celebrujmy ten moment, wszystko po kolei. My zaraz stąd po prostu ruszamy do pracy politycznej, tak, na rzecz sprawy polskiej i sprawy katolickiej, bez żadnych niuansujących przymiotników. Jesteśmy polskimi państwowcami. Nie jesteśmy anarchistami. Boże broń. I dlatego z adekwatną powagą podchodzimy do wszystkich propozycji, które mogłyby zmierzać do ustanowienia w Polsce, w Warszawie bardziej polskich rządów. Dzisiaj rządzący nie spełniają naszych kryteriów i nie budzą zaufania polskich państwowców i patriotów. No i dlatego, jeśli by zaproponował kto scenariusz Zmierzający do odsunięcia od władzy rządu jawnej i ostentacyjnej zdrady i zaprzaństwa, rządu Donalda Tuska, jego ministrów, bezpieki, Siemoniaka. Słyszymy, że ta bezpieka działa, że dzisiaj od rana działa w domach polskich patriotów, publicystów niezależnych. Jeśli by ktoś zaproponował odsunięcie tego rządu od władzy, to my z wielką powagą będziemy analizowali taką propozycję. No ale trzeba, żeby te propozycje były składane w sposób adekwatny do powagi spraw i adekwatny do porządku, którego chcielibyśmy przestrzegać. No a porządek jest taki, że ukonstytuowało się właśnie nowe koło poselskie i to jest właściwy adres, pod który kierować należy ewentualne zaproszenia do wspólnej pracy politycznej na rzecz bezpieczeństwa, wolności, suwerenności i niepodległości Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Jak na razie żadne takie zaproszenia nie wpłynęły pod właściwy adres, ale tym niezrażone koło Konfederacji Korony Polskiej wystosowało korespondencję, nazwijmy to korygującą, do zapraszających, no i ciąg dalszy nastąpi. Myślę, że powaga wymagałaby też, żeby zapraszać na spotkania nie parę godzin przed arbitralnie wyznaczonym terminem, tylko może na przykład, nie śmiem marzyć, na parę dni przed wspólnie uzgodnionym terminem. O, to byłoby adekwatne, to byłoby stosowne.
Jeszcze jakieś pytania mają Państwo? Dziękujemy.
Żadnych pytań. Koło Poselskie Konfederacji Korony Polskiej rusza do pracy. Kłaniamy się. Z Panem Bogiem. Dziękuję bardzo.